To, kim jest, za to, że jest dobry i za to, że mnie zmienia. Dzisiaj dotknęło mnie coś takiego, że przed tron Boga Ojca mogę przyjść w taki sposób, że przyjmując to, co Pan Jezus uczynił. Nie mogę przynieść nic ze sobą, ale tylko dzięki Jego dziełu mogę przyjść blisko do Boga jako Ojca. I to pracuje cały czas w moim sercu. I to gdzieś jest taki proces, w którym ja jestem też, że widzę, że <clears throat> nie mam nic, co bym mógł przynieść Bogu, z czym bym mógł przyjść tak naprawdę do Niego, ofiarując, czy jakoś tak, żeby w ogóle zbliżyć się do Niego. Jedyna podstawa, na jakiej mogę przyjść do Boga Ojca, jest dzieło Pana Jezusa. To jest niesamowite, jak patrzę na to, co Pan Jezus uczynił, to po prostu nie mogę się powstrzymać, żeby nie wielbić Boga. To jest niesamowite, wszystko uczynił. Praktycznie co ja mogę uczynić? Tylko przyjąć z zaufaniem, z wiarą to, co On uczynił. I cieszyć się, wielbić Boga. I także chciałem naprawdę, jestem niesamowicie wdzięczny Bogu za to, kim On jest, co On uczynił. I że mogę po prostu korzystać z tej łaski Jego dzień po dniu, z miłosierdzia, które ma. Trudno mi to wyrazić, ale to zwraca moje oczy na Niego, na Jego oblicze. A z serca płynie uwielbienie dla Niego. Chwała Ci, Panie.